Generał Siedlecki był moim podwładnym w Koszalinie, gdzie dowodziłem 8. Dywizją Obrony Wybrzeża i muszę powiedzieć, że tak samo jak dzisiaj, wtedy pracę i służbę generała, a wtedy podpułkownika i majora Siedleckiego wspominam dobrze.
4 lata temu został dowódcą 15. Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia. 15 sierpnia 2009 roku awansowany do stopnia generała brygady. 30 sierpnia 2011 roku odszedł w stan spoczynku, żegnany uroczyście przez przełożonych, podwładnych, sieradzan i gości z całej Polski.
O panu generale Siedleckim można powiedzieć, iż zacny to żołnierz i wytrawny łącznościowiec.
Wybitny specjalista łączności, jego konikiem przez całą służbę wojskową była sieciocentryczność. Myślę, że szkołę oficerską łączności kończył po to, żeby spełnić się właśnie w tym, co lubi i robi najlepiej, a właśnie robił to najlepiej.
Zawołany sportowiec, chociaż mały wzrostem, to uwielbiał maratony, biegi i zawsze propagował i starał się o rozwój sportu. Także naprawdę porządny człowiek.
To dla mnie przede wszystkim był dobrym partnerem. Partnerem do organizacji różnych, nie tylko patriotycznych, ale również sportowych czy historycznych przedsięwzięć i tak go zapamiętam jako człowieka otwartego i zawsze skorego do współpracy.
Myślę, że ta jednostka miała ogromne szczęście, że trafił właśnie tutaj do Sieradza i że był dowódcą tej jednostki. To jest człowiek bardzo otwarty, otwarty na całe środowisko, a również współpracę z samorządem.
Był bardzo ludzkim dowódcą, potrafił zrozumieć swoich podwładnych i pracowników i pomóc im w rozwiązywaniu każdych problemów i swoich prywatnych spraw również.
Trudno sobie nawet wyobrazić funkcjonowanie, różne uroczystości, różne imprezy bez generała i bez jednostki. Naprawdę będzie nam chyba wszystkim bardzo brakowało generała.
To był dla Sieradza wspaniały czas. Ja myślę, że dla jednostki to żołnierze sami są w stanie to ocenić, natomiast dla nas to był fantastyczny czas, że w ogóle tutaj był. No i cóż, ja tylko, tak jak mu powiedziałem dzisiaj, że szkoda po prostu, że odchodzi.
Generał Mirosław Siedlecki odchodzi w stan spoczynku. Chociaż o tym, co będzie robił, dowiecie się za kilka dni z rozmowy z generałem.